Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy World of Tanks. I dzisiaj gramy moim nowym nabytkiem, czołgiem Skoda T dwadzieścia cztery. Skoda T dwadzieścia cztery i gdzie jedziemy? A, misji nie mogę wykonać, więc muszę wyekspić tą linię. Czy jedziemy pod bazę? No kiepsko, pod bazę jedziemy. Z drugiej strony bym wolał, to bym z drugiej strony pod bazę podjechał i bym wszystkich rozwalił, a tutaj już będzie ciężko. Ale i tak spróbuję tutaj pojechać. Czy jeszcze pobronię bazę, bo dużo idiotów i cheaterów jest w World of Tanks od kilku aktualizacji. Więc gra jest coraz y, słabsza. Ale jeszcze ponagrywam z niej. Ma swoją specyfikę. Poprawili, żeby były przynajmniej normalne losy, ale oni chcą jeszcze zeschematować, zeschematyzować te losy i w ogóle się nic nie będzie dało. Niech szybko jeżdżą po tą bazę, bo będzie źle. I jesteśmy tu, nikt nas nie spotuje, my nikogo nie spotujemy, czekam na spota. Żeby coś się działo przynajmniej. Leopard nie powinien spotter strzelać, bo go rozwalą. Nikt nie jedzie na obronę bazy, fajnie. Bez sensu w ogóle z tymi drużynami jest. Można go strzelać? Nie ma go. Uciekli, no i mnie pcha. Nie wiem co zrobić, no i artyleria oczywiście. Tędy można podjechać sobie. Tu powinien być. Cel nie ma, nie ma, jest. Już go nie ma, już go nie ma. Hetzer. Nacelowujemy i... Zniszczony. Bardzo dobrze, pierwszy kill. Należy do mnie. Które tak... Atakują wszyscy, to ja też atakuję. Atakujemy ostro przeciwników. Tylko szybko trzeba, żeby mnie nie wyspotowali. Tam tu sobie jeszcze strzela, ale nie. Oj, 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 do tyłu, do tyłu. Zniszczą mi już go pewnie. Dlaczego tu nic nie widać? I ucieknie, no właśnie, więc w ogóle nie strzelę w niego. Boją się nas panicznie. Teraz go widzę, ale teraz o, o jego nie ma. Się nie zaświecił i nie można w niego oddać strzału, kurde, tutaj.
Widać, już nie widać. Jak to się szybko zmienia. Ale tam padają, ale ja im nie mogę pomóc, bo jak pojadę, to jeszcze ja padnę i nic nie zrobimy w bitwie. To cap. Cap everybody napiszę. O, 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 mogę strzelić, mogę strzelić, nie mogę, pewnie mi ucieknie, no i ucieka. I piszemy. Żeby w końcu skapowali. Tylko dlaczego go nie widać? Uciekają. O, uciekają, uciekają i to ostro. Chciałbym ich strzelić, ale ich po prostu nie widać. O, tu też nie widać, tu nie widać, tu nie widać, tu czołg ciężki był. Tu nie mogę coś stąd strzelać, ale kapujemy. Ja nie chcę tak grać, ja chcę kogoś zniszczyć. Wyjeżdżam z kapa, ja... Nie, nie wyjeżdżam, bo może się to kiepsko skończyć. Na górkę możemy wjechać. Nie kapujemy, jedziemy. Atakujemy przeciwników. No jakie lagi, jakie lagi, dziewięć, osiem F P S-ów, siedem. O, już przynajmniej normalnie, kilkanaście. I jedziemy. Nie możemy teraz kapować. Trzeba zaatakować i będzie mi od tyłu prał. T sześćdziesiąt siedem. Więc ja zjeżdżam od razu. Oj, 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 Nashorn. Ale ja ich nie rozwalę wszystkich naraz. Z Nashornem ktoś pewnie jest. O, fałeczka, fałeczka. Atak. Atakujemy ją trochę. Ale ładnie, wszyscy tu są. Strzelamy. Ładnie, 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 ładnie. Fałeczka. A tutaj trzydzieści cztery był, ale go nie ma. Nashorn! Strzelać go! Podpalony, podpalony i zniszczony bardzo ładnie. Do dołu, bo fałeczka. I atak. I atakujemy. Może jakiś wynik fajny zrobię. Ta bitwa mi się podoba przynajmniej. To jest fałeczka, nie wyjadę, bo jeszcze tam Matida jest z tym. Razem. Atakujemy. Od tyłu. Gąsienica, wyjeżdżamy, bo nas rozwali fałeczka. Matida.
Matida? Strzelamy, ale ding. Pałeczkę czy Matida? Fałeczkę czy Matida? Pałeczkę się patrzy w tą stronę, kiepsko. No to fałeczkę wybieramy. Zni- strzelona. No dlaczego nie da się go przebić? Ja nie wiem. Dingi i dingi tylko. Pałeczka. I... Kurde, zniszczyli mi ją. Kiepsko to, że tej Matidy dwa razy nie mogłem przebić. W, y, słaby punkt. sto trzydzieści dwa ma penetrację, trzydzieści siedem się przy, przebijam ze sto dziesięć. Błąd gry oczywiście. Jak zazwyczaj się zdarza, dlatego odegranie jest idealne, ciągle są błędy. I wynik sześćset sześć expa, czternaście tysięcy, piętnaście, sześćset dwadzieścia sześć uszkodzeń i do przodu z kasą, więc jest bardzo dobrze. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!